Panie, panowie, dzień dobry.
Dzień dobry, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie z naszej plaży nad oceanem w Portugalii, na Srebrnym Wybrzeżu. I zapraszamy serdecznie do naszego Niebomamtu. Mamy dla Was kilka propozycji. Przede wszystkim zapraszamy do naszego domu na pobyty w tonacji relaks i transformacja. Ja zapraszam bardzo serdecznie kobiety na kameralny warsztat w sierpniu pod tytułem W oceanie serca, w sercu oceanu.
Ja we wrześniu i październiku organizuję objazdówki, tygodniowe zwiedzanie środkowej Portugalii z wybrzeżem. No i stała oferta, spacery poza utartym szlakiem po Lizbonie.
Więc jeżeli woła Ciebie ocean, woła Cię Portugalia, portugalskie słońce, piękne portugalskie niebo, cisza,
Spotkanie, rozmowy.
spotkanie, To bardzo serdecznie zapraszamy www.niebomamtu.pl oraz nasze social media.